Dzień dobry. Zaczynamy nasze krzepiące rozmowy w Bibliotece Kraków. Mamy zaszczyt gościć pana Leszka Piskorza, aktora krakowskiego z wieloletnią karierą usłaną rozmaitymi sukcesami, ale gościmy przede wszystkim człowieka, bo tematem, który będzie się przewijał, jest krakowska mowa, krakowska gwara. Życiorys pana Leszka Piskorza jest sam w sobie ciekawym tematem, pomijając dziesiątki zagranych ról. Poprosiłbym najpierw na początek o takie językowe wspomnienia swojego rodzinnego zakątka i środowiska.
No ja się wychowałem na przedmieściu krakowskim, zwanym Grzegórzki. To śmiesznie brzmi, bo teraz to jest chyba środek Krakowa geograficzny.
No tak, trzy przystanki i już.
My jak szliśmy do rynku, to mówiliśmy zawsze, że idziemy do miasta. To nie tak, że 2 kilometry było do rynku ode mnie. Niemniej to było rzeczywiście przedmieście z całym swoim dobrodziejstwem inwentarza, to znaczy z tradycjami, z obyczajami, no i oczywiście z gwarą specjalną. Tam w moim otoczeniu, w którym ja się wychowałem, wszyscy mówili gwarą. Nikt nie mówił językiem literackim, tylko mówiono gwarą po prostu krakowską, taką tą gwarą z przedmieścia, andrusowską, czy kindrowską, czy jak to inaczej nazwać.
Właśnie, mnóstwo w niej jest zagadek dla współczesnych naszych młodych słuchaczy. Tytuł pana książki autobiograficznej Ja, Kinder z Grzegórzek już zawiera w sobie to zagadkowe słowo, ponieważ nie wszyscy chyba wiedzą, kim jest Kinder. Proszę kontynuować.
No tak, no to różnie to nazywano w różnych dzielnicach. W jednych właśnie mówiono, że kinder, to z niemieckiego dziecko, prawda? Natomiast w niektórych mówiono agar, Antek w Bronowicach na przykład, no, że to była, no różnie w różnych dzielnicach nazywano tych chłopców, że tak powiem, z przedmieścia. A u mnie się mówi o kindry, tak, jeżeli tam rodzice mówili coś takiego, że szła tam paczka kindrów na przykład, prawda, że tam koledzy grupami chodzili, bo to wtedy takie tworzyło się jakby grupy społeczne wśród tej młodzieży, tam się samoistnie tworzyły. Tam się grało w piłkę, chodziło się na grandę, chodziło się na różne psoty, które wyprawialiśmy tam na tych Grzegórzkach, także to były te kindry grzegórzeckie i ja w takim otoczeniu się wychowałem. W moim domu i mamusia, i tatuś, i mój brat świętej pamięci, wszyscy mówili gwarą krakowską. Ja też zresztą do tej pory mówię gwarą krakowską, jak czasem idę na Kleparz, to sobie tam porozmawiam jeszcze z tymi starymi przekupkami. Oni mówią tam, o idzie nasz Feluś z Romansu z Wodewilu. Grałem później tego Felka z Romansu z Wodewilu, co było dla mnie kromka z masłem, no bo to po prostu grałem siebie, no, z dzieciństwa, prawda?
No jak na Kleparzu czasem idę, to mówię, o, nasz Feluś idzie, no. Także Feluś czasem dostanie jakieś lepsze, ładniejsze jabłka może, czy coś takiego, no.
Piękny akcent do romansu z wodewilu jeszcze wrócimy, ale pozostańmy na tych Grzegórzkach pierwszych dziesięcioleci po II wojnie światowej, bo zmienił się nie tylko krajobraz językowy i społeczny, ale też w ogóle krajobraz.
Tak.
Zdaje się, że nie ma pana domu i pana ulicy.
Nie ma niczego, wszystko się zmieniło tam właściwie. No ale to jest, no świat idzie naprzód i z tego przedmieścia zrobił się właściwie taki punkt, tam ta galeria, to wszystko dookoła, no punkt taki ważny w życiu krakowian w ogóle, miejsce, gdzie przyjeżdżają mieszkać, kupować i tak dalej, i tak dalej. No, no ale w tamtych czasach, no to jak powiedziałem, to było takie półwsie właściwie, no.
I przedmieścia robotnicze. Ale wróćmy. W takim razie, gdzie dokładnie się pan wychował? Czy to jest tam, gdzie teraz Aleja Daszyńskiego z blokami?
Tak jest, tak jest. Dokładnie na końcu na Alei Daszyńskiego jest pomnik czynu rewolucyjnego.
Rewolucyjnego.
Ja tak tego nie nazywam, bo to jest pomnik mojej mamusi między innymi, bo to jest pomnik ludzi, którzy strajkowali w 1936 roku w Sempericie i w obecnym Wawelu.
Tak.
I moja mama właśnie brała udział w tym strajku i ja tak zawsze mówię, że to jest pomnik mojej mamy. To było miejsce tam na końcu tej Daszyńskiego. Przed tym pomnikiem to była taka uliczka, wzdłuż której stały takie czynszowe domki bez kanalizacji i tak dalej, i tak dalej. I na tej uliczce tych domków było może z 8, 10. I na tej uliczce była banda kindrów złożona z 50 może chłopaków, w moim, starszych, młodszych troszkę. Także myśmy mieli tę paczkę tam taką sporą. I z tej paczki właściwie <laughs> ja jedyny chyba, który skończyłem szkołę średnią. No ale to jednak ja wspominam tę grupę bardzo pięknie, we wspomnieniach funkcjonuje, mianowicie to byli ludzie o niebywałej wrażliwości na drugiego człowieka, o dobrym sercu, koleżeńscy, wspaniali ludzie i między innymi ta książeczka, którą napisałem pierwszą, Ja Kinder z Grzegórzek, jest jakby takim hołdem dla tych właśnie ludzi, którzy byli no, ludźmi prostymi, ale jakże pięknymi, jak się rzadko spotyka w tej chwili pięknych ludzi, prawda?
Tak. Zdaje się, że to, o czym mówimy, czyli ta gwara, ma też związek z pewnymi rysami charakteru, z pewnym etosem, z wartościami właśnie, z takimi jak honor, bronienie swojego terytorium przeciwko tym.
A oczywiście, no to przecież to były cały system zachowań, prawda, właśnie honorowych zachowań.
<laughs>
gdzie na przykład jak ktoś odprowadzał pannę z naszej dzielnicy, no to musiał dostać bańkę w głowę, no bo inaczej jak żeby to było? To honor, ale nie tak, żeby go zabić i nóż mu władować, tylko że to po prostu były takie no utarczki, męskie utarczki powiedzmy, no. To byli ludzie bardzo honorowi, bardzo zacni. Powiem taką anegdotę, jak już zostałem aktorem, bo oni nie wiedzieli, bo zresztą moi rodzice również za bardzo wiedzieli, jak to jest, co to ten aktor mówi. Poszedłbyś, mówi, na inżyniera albo na lekarza, albo gdzie tam, co to ten aktor. Ale jak byłem na studiach na drugim roku, zagrałem w filmie W stawce większej niż życie. No co było, przecież wiadomo, pustoszały ulice, jak ludzie oglądali ten serial. Jak ja zagrałem w tej stawce, to całe to grono tych kolegów moich tam, ludzi, sąsiadów, no to oni wszyscy patrzyli zupełnie inaczej na mnie. Podczas Wigilii, bo tam chodziliśmy z bratem moim na Wigilię zawsze do kolegów, na przykład to oni, czekaj, że Lesiu, ty tutaj nie, ty siedzisz tutaj na honorowym miejscu, no i masz tutaj, to jest koniak dla ciebie. Ja mówię, ale ja nie piję koniaku, ja bym się wódeczki. Nie godaj, że głupot, wypij koniak, to jest dla ciebie koniak, a my będziemy wódkę pić. No. Oni chcieli docenić to, że nagle, bo przecież jak szła ta stawka, to mówię, pani Piskorzowa, dzisiaj syn był w telewizji, no i to mama szczęśliwa. No i tak się troszkę przekonała do tego zawodu, a później jak już troszkę pieniążków zarobiłem, tam zacząłem przynosić do domu i tak dalej, no to była przeszczęśliwa, że nagle ja poszła do teatru, zobaczyła, no to się zrobiło coś, to dla niej jakiś nowy świat się otworzył, prawda?
No i żebyśmy nie przegapili tego Felusia, czyli historycznej pana roli, pana kreacji.
Nie wiem, czy historycznej, no wprawdzie dostałem nagrodę w Opolu na Festiwalu Sztuk Klasycznych za tę rolę, ale ja bym do tego tak się nie... To przede wszystkim wyszedłbym od spektaklu.
Bardzo proszę, tak.
Mianowicie tenże spektakl to jest kultowy spektakl Starego Teatru. Ta sztuka była wystawiana trzykrotnie w teatrze, grana po 500 razy. Trzykrotnie wystawiana ta sama sztuka, grana setki razy. Więc to jest się stał spektakl. Nie ma takiej sztuki, nie, Dziady, Noc listopadowa, Biesy. Nie, tylko właśnie Romans z wodewilu był tak wystawiany w Starym Teatrze.
Sylwester roku 1948, Władysław Krzemiński.
Tak jest, tak jest. To było to z Fertnerem jeszcze. Fertner grał starego Gzymsa. Gzyms to jest ten głowa rodziny Gzymsików z Krowodrzy.
No właśnie, przejeżdża się taką wąską uliczką koło dawnej siedziby teatru KTO i zastanawiam się, kto z młodych krakowian
Tak. Wie, co to jest za ulica.
o jakie gzymsiki chodzi, czy o elementy meblarskie, czy właśnie o bohaterów krowoderskich zuchów Stefana Turskiego.
Tak, tak. Ale wie pan, to jest właśnie efekt tego, że zapominamy o naszych korzeniach, o naszej gwarze, o naszych obyczajach, o naszych tradycjach krakowskich, mówię. Kiedyś te gzymsiki, no to był taki charakterystyczny ród na Krowodrzy, murarzy, którzy właściwie rządzili tą Krowodrzą. To było kilku braci takich no, dość mocnych i oni zarządzali tam tą resztą tego towarzystwa tam. I to byli murarze, którzy w zimie nie mieli co robić, to budowali szopki, bo sezon na budowanie domów w lecie, prawda? A w zimie oni budowali szopki i wystawiali te szopki na rynku głównym, albo chodzili z tą szopką po domach i tak dalej, i tak dalej. No to stąd się biorą te gzymsiki, jakby ktoś nie wiedział, dlatego o tym mówię. No, to była rodzina, był stary Gzyms, kilku braci, siostra, która studiowała na uniwersytecie i tak dalej. No i to są właśnie te typy, które Turski i później Krzemiński umieścili w swojej sztuce Romans z wodewilu. A ja popadłem w nią, no obsadziła mnie Marta Stebnicka. To był dla mnie naprawdę, to jakbym cofnął się do dzieciństwa, no bo znalazłem się w gronie z tym samym tekstem, z tą samą gwarą tego Felka, tak najstarszy, to jest najstarszy z tych Gzymsików. No i czułem się tam jak ryba w wodzie w tym, nawet mało tego, korygowałem czasem i gwarę, którą się używa właśnie w tej sztuce. No.
Czy choćby pokrótce da się streścić, o czym to jest?
O czym to jest?
Kto się w kim zakochał?
Jest rodzina Gzymsików. Tata, mama, czterech braci, siostra, która ma narzeczonego malarza, czyli peleryniarza. Siostra, która jest nauczycielką i ona ma tego majlorza za narzeczonego. Jest również brat, który studiuje na uniwersytecie, Kazio, który, no taki, który i również ma narzeczoną z domu radcy Kłaczka. To są takie no, nieszczęśliwe trochę miłości, bo ten peleryniarz biedny i tak dalej nie bardzo go chcą zaakceptować. Z kolei tamten Kazio nie jest akceptowany w rodzinie Kłaczków, prawda, bo z biednej rodziny. Ta miłosna szarada między nimi się rozgrywa. No oczywiście są te chłopaki, to ja tutaj mówię o takiej miłości braterskiej, z których zachowań wynika, jak oni cudownie byli ze sobą zżyci. I ta sztuka o tym właśnie traktuje, właśnie nie tylko o miłości kobiety i mężczyzny, ale też o miłości braterskiej, o miłości rodzinnej, ale też sztuka, no to jest przecież sztuka o tym, jak należy postępować, prawda, przede wszystkim o tradycjach, o obyczajach krakowskich. No już nie mówię o tej gwarze, prawda, ale te hołbienie tego, co jest takie piękne. Nie mówiąc już właśnie o tej pięknej miłości, czystej miłości, nieskażonej niczym. Miłości kobiety i mężczyzny, ale też miłości braterskiej, rodzinnej. To jest ta właśnie, no taka już rzadko spotykana w tej chwili, to wszystko jest Ojciec jest na saksach w Ameryce, matka tu wychowuje dzieci i tak dalej. To wszystko jest rozbite. A tam to wszystko jest właśnie scalone, piękne, ciepło tego krowoderskiego domu. Piękne.
Proszę wybaczyć teraz, że tak obcesowo zażądam, ale prosząc na kolanach, czy może pan jakąś kwestię sobie przypomnieć, jakby zacytować fragment romansu z wodewilu?
Tak. No to ciężko mi w tej chwili przypomnieć sobie dokładnie te kwestie, ale jak pan ma, to mogę przeczytać. O.
Zobaczymy. Tu widzę, jest kawałeczek Felka od kreski.
Zaraz, to Felek. A co to? Kawalera nie masz? Starą panną chcesz być, to on to mówi do tej siostry swojej, która jest z peleryniarzem. Na to Franek, nie godaj, że to wstyd. Młoda jesteś jeszcze, żeby cię cięgiem w tej szkole siedzisz tylko, bo ona jest nauczycielką, a rozejrzałaby się za jakimś chłopem i cudze dziecioki uczysz. Zosia, pracuję, zdaję egzamin, będę mogła zostać kierowniczką szkoły. Felek, my ci szkołę zbudujemy. Jak Boga kocham, zbudujemy, co, chłopaki? Imienia świętego Gzymsika. <laughs>
Bardzo serdecznie panu dziękuję za językowe wspomnienia z Grzegórzek.
To ja dziękuję panu i widzę, że pan jest tak doskonale zorientowany, że właściwie moja obecność tu jest niepotrzebna, bo mógłby pan wykład zrobić z tego, no.
Wykład i maszynopis nie zastąpi tego niezapomnianego, jedynego w swoim rodzaju brzmienia krakowskiej gwary, której pan jest depozytariuszem, nosicielem i mistrzem.
No tak, rzeczywiście jest potrzeba, żeby gra, ja się z tego nie wycofuję, wręcz przeciwnie. Właśnie jest idea, żeby tego typu sztukę na przykład w celu zabezpieczenia historii naszej, naszych korzeni, naszych tradycji, naszej gwary, żeby to się utrzymało na powierzchni, no, a nie zaginęło w blokowiskach, w tym wszystkim, co to już w tej chwili nie ma żadnego znaczenia. No.
I w takiej anonimizacji.
Anonimizacji, tak.
Miejmy nadzieję, nie tę lichą, marną, a wszystkim przypominam, że nasza rozmowa odbyła się w ramach projektu KRZEPCIEŻ SIE! Tradycyjna życzliwość w domu i na polu, dofinansowanego ze środków budżetu państwa przyznanych przez ministra edukacji w ramach programu Nasze Tradycje. Pięknie dziękuję.
Ja również dziękuję bardzo.